Kolejne ćwiczenie, które zaangażuje nam duże mięśnie pośladkowe, dodatkowo staw biodrowy, który jest w centrum naszego ciała, a niestety którego zapominamy używać na co dzień, kiedy dużo siedzimy. Kijek tradycyjnie nad kręgosłupem dotyka potylicy i kości krzyżowej i będziemy robić zakrok, czyli odstawiamy nóżkę do tyłu i później dostawiamy ją do drugiej nogi. No, nogi. Pamiętamy, żeby mocno zaangażować mięsień pośladkowy, staw biodrowy, szczególnie w przypadku Łukasza teraz ten lewy. Wszystko się opiera teraz w tym momencie na prawym. I oczywiście można sobie po dziesięciu do piętnastu powtórzeniach zmienić na prawą stronę. Oczywiście pamiętamy również, żeby kręgosłup był idealnie wyprostowany, kijek przylega ściśle do kręgosłupa, mięśnie brzucha dopięte, powoli schodzimy na dół i dynamicznie do góry, tak żeby mocno dopiąć mięsień pośladkowy, użyć tego naszego biodra.